Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Miigao i w tym filmiku powiem wam, jak wykonać wszystkie wyzwania czternaście dni lata. Standardowo na samym początku przypominam o konkursie na czternaście tysięcy fałdolców. Jedyne co musicie zrobić, to wspierać mnie w sklepie moim unikalnym kodem Miigao, subskrybować mój kanał subskrypcją publiczną oraz łapkować i komentować każdy nowy materiał, który wpadnie na mój kanał. Pamiętajcie, że wszystko będzie weryfikowane, więc nie zwlekajcie, tylko bierzcie się do roboty. Pamiętajcie, że po wbiciu tysiąca obserwujących na moim Instagramie wstawię wam tam kodzik na PaySafeCarda o wartości dwudziestu złotych. Wszystkie linki znajdziecie standardowo w opisie. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji z dzwoneczkiem na moim kanale. Lecimy po dwadzieścia tysięcy subskrypcji do końca lipca, a tylko dzięki wam uda mi się to osiągnąć. Wszystkich wyzwań czternaście dni lata będzie razem czternaście. Niestety nie wiem, czy wszystkie wyzwania pojawią się w tej samej kolejności jak na filmie. W razie czego w przypiętym komentarzu znajdziecie minuty wszystkich wyzwań. Pierwsze wyzwanie każe nam zatańczyć na sześciu imprezach plażowych. Wszystkie imprezy plażowe znajdują się na Zalewie Zdobyczy, niedaleko mostu łączącego tereny zielone z pustynią, w wypasionej wyrwie, zaraz obok Neowykrzywionych, niedaleko stacji obok Meksyku i ostatnia tuż na krańcu mapy. Drugie wyzwanie każe nam odbić duże piłki w pięciu różnych meczach. Na mapie znajdują się trzy duże piłki. Wystarczy, że uderzymy piłkę z kilofa. W trzecim wyzwaniu musimy zabić pięciu graczy z Tommy Guna. W czwartym wyzwaniu musimy podziękować kierowcy busa i znaleźć się w top dwadzieścia pięć razy. Kolejne już szóste wyzwanie każe znaleźć nam trzy konikowe koła. Wszystkie trzy lokalizacje pokazują wam się teraz na ekranie. Następnie musimy uderzyć w trzech różnych graczy z balonu wodnego, którego otrzymamy po wykonaniu poprzednich wyzwań. Później musimy odbić się od trzech dużych, żółtych parasoli, które znajdują się na mapie. W kolejnym wyzwaniu musimy zdobyć dwieście pięćdziesiąt tysięcy punktów, robiąc triki na nowej desce. W dziesiątym wyzwaniu musimy odpalić trzy fajerwerki, które ciągną się wzdłuż rzeki. Na dwóch filmikach nie pokazały się fajerwerki, ale możecie już tam polecieć i sprawdzić. Jedenaste wyzwanie każe zdobyć nam dziesięć punktów na tarczach z balonami. Kilka z nich macie teraz na ekranie. W dwunastym wyzwaniu musimy odwiedzić wielki parasol oraz gumową kaczkę w jednym meczu. Parasoli na mapie jest sześć, ale nie mam pojęcia, gdzie znajduje się kaczka. Przedostatnie wyzwanie każe nam przeszukać muszlę, która ukrywa się na ekranie ładowania. Ekran ładowania otrzymamy za ukończenie siódmego wyzwania. W ostatnim wyzwaniu musimy zniszczyć siedem grilli z podwójnych kilofów, które znajdują się na naszej mapie. Grilli na mapie jest bardzo dużo, ale najwięcej znajdziecie koło imprez plażowych.
Nagród za ukończenie wszystkich wyzwań otrzymamy bardzo dużo. Dokładnie wszystkich nagród będzie czternaście. Za każde jedno wykonane wyzwanie otrzymamy jedną nagrodę. Jedną z najlepszych nagród, jakie otrzymamy, jest emotka, którą dostaniemy po ukończeniu pierwszego wyzwania. Emotka prezentuje się w ten oto sposób. Po odpaleniu trzech fajerwerek otrzymamy podwójny kilof w kształcie łopatki i szczypc kuchennych. Jeżeli ukończymy wszystkie wyzwania, otrzymamy plecak, który był na trailerze sezonu dziewiątego, a dokładnie jest to sok z bananka. Po znalezieniu wielkiej gumowej kaczki i parasola otrzymamy plecak w kształcie gumowej kaczuszki. Po znalezieniu wszystkich pontonów w kształcie konika otrzymamy malowanie. Na wszystkich broniach prezentuje się ono w ten oto sposób. Przedostatnią nagrodą będzie spadanie z piłkami plażowymi. Ostatnią nagrodą będzie muzyka, która będzie odtwarzana w lobby. Sami posłuchajcie kawałek tej muzyki. Są to najlepsze nagrody, które otrzymamy po ukończeniu wyzwań. Dodatkowo w każdy dzień do gry trafi nowy tryb okresowy. Razem wszystkich trybów będzie dwadzieścia. Omówię je wam krótko i na temat. Pierwszym trybem będzie tryb automatyczny. W tym trybie jedyne bronie, jakie będzie można znaleźć, to będą bronie automatyczne. Raj dla budowniczych. W tym trybie wszystkie struktury, jakie zbudujemy, będą miały o wiele więcej punktów H P niż do tej pory. Również będzie można edytować struktury przeciwnika. Kameleon. Będzie to klasyczny Battle Royale, tylko że gracze będą mogli zmieniać się w różne przedmioty, tak jak w Prop Hunt. Tylko głowa. W tym trybie będziecie musieli wykazać się celnością, ponieważ tylko strzały w głowę będą zadawały obrażenia przeciwnikom. Ciężki metal. Będzie to tryb, w którym znajdziecie tylko ciężkie bronie. Nie zostawiaj nikogo z tyłu. Wszyscy gracze będą mieli efekt siorba, który będzie leczył nas o pięć H P lub kewa. Jeżeli jeden z członków ekipy zostanie powalony, efekt ustaje. Dopóki nie podniesiemy naszego członka ekipy, będziemy tracić pięć H P lub kewa. Zmiana ekwipunku. Wszyscy gracze startują z jednym ekwipunkiem, który po czasie będzie się zmieniał. Power Up. Tryb ten będzie miał dwie fazy. W pierwszej każdy będzie mógł się odrodzić, a w drugiej odrodzenia zostaną wyłączone. Wraz z wyłączeniem odradzania całe nasze zdrowie zostanie zregenerowane. Purpurowe panowanie. Wszystkie bronie w tym trybie będą klasy epickiej, czyli fioletowej. Strefa będzie przemieszczać się szybciej niż w normalnym trybie. Do celu. W tym trybie będziemy musieli osiągnąć wyznaczoną liczbę likwidacji, żeby zwyciężyć. Splashdown. Ten tryb nie ma niestety opisu. Surfujemy. W tym trybie wszyscy będziemy jeździć na deskach surfingowych. Żeby zlikwidować przeciwnika, będziemy musieli wypchać go do burzy granatem impulsowym.
Strategiczne budowanie. W tym oto trybie zdrowie ścian, kamienia oraz metalu jest większe, ale za to więcej surowców potrzeba na ich postawienie. Ilość wypadających surowców jest mniejsza, co utrudni nam budowanie większych budowli. Oznaczony. W tym trybie musimy unikać czerwonej drużyny. Dzięki kilofu możemy przyciągnąć przeciwnika na swoją stronę. Walki czołgów. Ilość H P oraz kewa jest zwiększona. W grze nie ma leczenia. Jedyne leczenie możemy zdobyć poprzez zabijanie przeciwników. Naparzanka lawa. Będzie to połączenie naparzanki oraz podłogi to lawa. Wodny pojedynek. W tym trybie można tylko używać balonów wodnych. Pierwsza drużyna, która osiągnie wyznaczoną liczbę likwidacji, wygrywa. Niebiesko. Wszystkie bronie, jakie znajdziecie w tym trybie, będą jakości rzadkiej, czyli niebieskiej. Dodatkowo za zniszczenie struktur otrzymujemy więcej materiałów. Używaj z rozwagą. Na start otrzymujemy określoną liczbę materiałów. W dalszej części rozgrywki nie będzie można ich zbierać. Link do całych opisów znajdziecie w opisie. Który z tych trybów podoba Ci się najbardziej? Daj znać na dole, a przypnę ci serducho. Również Epic Games z okazji tego oto eventu doda kilka nowych skórek do gry. Będą to skórki stylem wakacyjnym. Zresztą sami zobaczcie.
Według mnie najlepszą skórką jest wakacyjny drift, ale i tak cała reszta skinów jest naprawdę kozacka. Mam nadzieję, że mój film ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Yo!